Witam na kanale Gipskarton i tak dalej. Chciałbym Wam pokazać taki mały trik, w jaki sposób pozbyć się nalepki z narzędzi. Tak jak w przypadku szpachelek, te nalepki znajdują się na części roboczej, nie na uchwycie. To mogą być metki po cenach większe, mniejsze, różnego rodzaju tam etykiety i jak się tego pozbyć. Niektóre osoby moczą to w wodzie, później, później to skrobią, te resztki zostają, dostają się do masy i, i niszczą ją. Ja używam preparatu W D czterdzieści zarówno do samej konserwacji późniejszej narzędzi, czyli po użyciu, gdy już mam je odłożyć, nie będą mi potrzebne, delikatnie spryskuję i wycieram do, do sucha. Oprócz preparatu może być potrzebna jeszcze, może być potrzebny kawałek ścierki. Wystarczy potrząsnąć, potrząsnąć, najlepiej podłożyć sobie coś, żeby nie, nie zatłuścić, nie zatłuścić podłoża. Bierzemy, trzeba lekko wstrząsnąć preparatem, szpachelkę można położyć, najlepiej jest położyć. Ta nalepka jest przyklejona, akurat będę potrzebował takiej szpachelki, nie mam, mam sto dwadzieścia pięć, a mam dość wąskie miejsce. Spsikujemy tak niezbyt obficie, tak żeby pokryć, pokryć całą powierzchnię nalepki i, i okolice, okolice tej nalepki preparatem. Nie musi to być blacha, to może być na przykład, możecie mieć jakieś elementy z tworzyw sztucznych, folii, tym podobnych historii. To również ta sama metoda, jeżeli chodzi o, o ściąganie. Trzeba na chwilę zostawić dosłownie trzy, no, powiedzmy tak, no, jeżeli używamy masy proszkowej, to w zasadzie mamy taką szpachelkę, to przygotowujemy sobie mieszankę, czyli odmierzamy ilość wody, odmierzamy ilość proszku, wsypujemy, pozostawiamy to, pozostawiamy to średnio w zależności od ilości przygotowywanego materiału, pozostawiamy to na dwie trzy minuty do, nas, do pełnego nasączenia i to jest w zasadzie ten czas, który wystarczy do tego, aby penetrant, ten, ten preparat W D czterdzieści rozdzielił, rozdzielił klej, zmiękczył, czy też oddzielił klej od, od podłoża, do którego jest przyklejona taka, taka nalepka.
Tutaj te nalepki nie są zbyt duże. Na sheetrocku miałem największe nalepki, bo one czasami miały nawet wymiar około sześciu centymetrów na, na, na dwadzieścia. To nie zajmowało więcej jak dwie minuty zdjęcie, zdjęcie takiej, takiej nalepki. Spróbuję, spróbuję już teraz. A najlepiej, mówię, najlepiej jest odczekać, odczekać te dwie, dwie, trzy minuty i wtedy ściągać. Ja nie chcę robić tutaj, nie chcę pauzować tego, żeby, żebyście nie posądzili mnie o, o to, że czekałem, nie wiem, pół dnia albo, albo ileś razy więcej pokrywałem o, tą nalepkę, nalepkę klejem. I tak schodzi, tak schodzi naklejka po użyciu penetrantu. Gdybym jeszcze odczekał z minutkę, to usunąłbym niemal od razu, natychmiast, bez, bez, bez jakiegokolwiek śladu kleju na, na szpachelce. I tak wygląda, tak wygląda zdjęty, zdjęty klej, e, zdjęta nalepka. Wystarczy wytrzeć teraz do, do sucha i mamy idealnie czystą, gotową do pracy, do pracy szpachelkę. Także czy to będą, mówię, czy to będą szpachelki, czy to będą na przykład obudowy od narzędzi, narzędzia, no jakiekolwiek, jakiekolwiek przedmioty. Jeżeli jest to na przykład jakieś urządzenie, no to dobrze jest wziąć na przykład kawałek folii, wziąć folię, wyciąć, wyciąć otwór o lekko ponad, ponad rozmiar, ponad rozmiar naszej, naszej nalepki, zakryć urządzenie, przykleić w koło taśmę zabezpieczającą, malarską może być. Ona będzie wchłaniać ten penetrant, więc nie zaleje nam, nie powinien nam zalać tego, tego narzędzia. No i bardzo ostrożnie zaaplikować, zaaplikować na nalepkę, na nalepkę penetrant. Po zastosowaniu, mówię, wytrzy-, wycieramy do, wycieramy do sucha i to jest nasza, to jest nasza nalepka. Tu mi się jakieś mleczko odbija. Dobrze. O, tak to wygląda. Dobra. To wszystko się odbiło. To by było tyle. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.